Witajcie, nagrywam to wideo, ponieważ mam pewną prośbę, można powiedzieć, albo po prostu pytanie. Chodzi o to, że szukam miejsc, gdzie mógłbym organizować odosobnienia, refugia i tak dalej, czyli takie wyjazdowe wydarzenia medytacyjno-dhammiczne. Powodem jest to, że chciałbym zorganizować sobie jakieś takie odosobnienie w najbliższym czasie, które bym poprowadził. To może być 3 dni, 4 dni, 5 dni, tam w zależności od wielu czynników. Wiadomo, że chcę robić dalej refugia w Róży Wiatrów, tylko tam jest taka sytuacja, że lato raczej nie wchodzi w grę. Także szukam też różnych opcji alternatywnych. Zresztą nie tylko z powodu pory roku, ale też lokalizacji. Być może znajdzie się coś też na przykład, gdzie będzie bliżej ludziom z innej części Polski i tak dalej. Także jeżeli znacie jakby właśnie, nie wiem, macie na przykład jakiś ośrodek albo nie wiem, jakiś hotel albo cokolwiek, jakieś miejsce, gdzie można prowadzić takie rzeczy i jakby jesteście fanami tego, co robię i chcielibyście, żeby takie moje refugium się odbyło w waszym ośrodku, czy znacie kogoś bliskiego, kto ma takie możliwości, no to poproszę o informację, prawda? Możecie zostawić jakiś kontakt na przykład w komentarzu. Dajcie znać, jeśli się odezwę do was jakoś. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli idzie o jakby takie, no, co byłoby fajnie, jakby było w takim ośrodku, no to wiadomo, fajnie, żeby tam weszło przynajmniej tak 15 osób, żeby miało sens faktycznie jechanie tam i tak dalej. Dobrze, jeżeli jest właśnie jakaś sala, która może być salą medytacyjną. To nie musi być sala medytacyjna, ale gdzieś, gdzie te 15 czy więcej osób się zmieści, żeby mogli tam siedzieć, żeby tam można było, wiadomo, po prostu prowadzić te medytacje. Fajnie, żeby na tej sali medytacyjnej było dość cicho i żeby w ogóle jakby atutem jest, jeżeli w ośrodku jest cicho, ale też no nie musi być to jakoś super, po prostu jak makiem zasiał, jakby wiadomo, że są jakieś kompromisy, na które możemy iść. Wiadomo, że osobne pokoje, że pokoje z toaletami są czymś fajnym, ale nie musi to być, mogą być wspólne toalety i tak dalej. Mogą być pokoje dzielone, to też jakby jest okej. Wszystko zależy od wielu czynników, prawda? No i cena jakby, prawda? Jakby zależy mi na tym, żeby uczestnicy nie musieli płacić jakichś bajońskich kwot za przebywanie w stylu, nie wiem, coś powyżej 200 zł za dobę, no to wydaje mi się, że w przypadku takich wyjazdów, które są no jednak mają taką funkcję trochę duchową, wydaje mi się, że to jest trochę za dużo, także fajnie, żeby cena była jakaś w miarę przyzwoita, prawda?
Żeby po prostu, no tam po prostu ludzie mogli się przespać i po prostu, żeby pomedytować wspólnie i posłuchać Dhammy, także czy tam jakichś wykładów okołoduchowych, także po prostu jeżeli znacie, macie jakieś takie możliwości, to dawajcie znać po prostu w komentarzach i jakoś się zgadamy. No i fajnie by było po prostu, żeby robić więcej takich rzeczy, bo widzę, że jest dużo chętnych, jakby sporo osób przychodzi na te spotkania. Widzę, że sporo osób rezonuje, więc na pewno sporo osób jest zainteresowanych. Zresztą ostatnio właśnie nie miałem problemu z zebraniem jakiejś większej grupy, więc na pewno znajdą się chętni. Także chciałbym coś takiego zrobić. Wiem, że ludzie chcą, żeby takie rzeczy były. Także skoro jest chęć z dwóch stron, no to właśnie jedyne, czego brakuje, to miejsce, w którym można by coś takiego zrobić. Także dajcie znać. No i to jest jakby pierwsza rzecz. A druga rzecz taka przy okazji też, jeżeli właśnie na przykład w Warszawie macie jakieś miejsce, gdzie macie jakąś salę, gdzie mógłbym robić jakieś spotkania, czasami też takie właśnie po prostu właśnie takie jakieś wykłady, medytacje na przykład raz w miesiącu, to też dajcie znać. Tylko po prostu chciałbym, żeby to były spotkania takie spotkania pustkopełnia, gdzie po prostu będę jakieś tam swoje wykłady, swoje medytacje mógł ewentualnie prowadzić na przykład raz w miesiącu, prawda? Na przykład gdzieś w Warszawie albo w okolicy. Także też możecie dać znać, jeżeli macie jakieś takie możliwości. Tutaj też mógłbym wtedy być może takie coś robić. Okej, to tyle z mojej strony. Dziękuję wszystkim za wsparcie w takich tematach. No i możecie się spodziewać zapewne kolejnych spotkań online niebawem i kolejnych filmów. Także wszystkiego dobrego, dzięki i z mettą.